Witajcie! Dzisiaj pani Kamila zaprezentuje nam kilka ćwiczeń rozciągających. Oto pierwsze z nich. Jedna ręka w bok, drugą dociskamy. Ok, zmiana ręki. Pamiętajcie, aby wszystkie ćwiczenia rozciągające utrzymywać przynajmniej przez 10 sekund. Kolejne ćwiczenie. Ręka sięga na łopatkę, drugą ręką łapiemy się za łokieć i pogłębiamy jeszcze ćwiczenie. Zmiana rąk. Tak, obydwa te ćwiczenia były na obręcz barkową. Teraz kładziemy się na brzuchu, ręce blisko siebie. Poprzez wyprostowanie rąk unosimy tułów i zadzieramy głowę do tyłu. To ćwiczenie pomoże nam rozciągnąć mięśnie brzucha. Kolejne ćwiczenie. Siadamy. Jedna noga jest wyprostowana, druga ugięta. I łapiemy rękami za stopę. To ćwiczenie pomoże nam rozciągnąć tylną część mięśni nóg. Zmiana nogi oczywiście. Kolejne ćwiczenie. Siadamy w dużym rozkroku i staramy się jak najdalej sięgnąć rękami. Tak jest. I ostatnie ćwiczenie. Kładziemy się na brzuchu i przyciągamy jedną piętę do pośladków. To ćwiczenie pozwoli nam rozciągnąć mięsień czterogłowy uda. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.